Dlaczego warto jest być oderwaną od rzeczywistości? Zapraszam Cię na odcinek inspirowany wiadomością od hejterki. Być może zastanawiasz się, co mogło być inspirującego w wiadomości od kogoś, kto hejtuje. Pozornie nic. Praktycznie jednak bardzo wiele. Dostałam tą wiadomość 2 dni temu. I to, co mnie w niej najbardziej uderzyło, to nie były soczyste emocje i wykłócanie się, że niby nie da się zarabiać dobrych pieniędzy. To było jedno zdanie, że ja jestem oderwana od rzeczywistości. I to zdanie mocno mnie ucieszyło. Ucieszyło mnie, ponieważ przypomniało mi sytuację sprzed wielu lat, kiedy ja zdecydowałam, że nie godzę się na rzeczywistość, którą mam i właśnie od rzeczywistości oderwana chcę być. I wiem, że brzmi to tajemniczo, więc już Ci temat rozwinę. Być może zdarzyło Ci się kiedyś słyszeć zdanie, które ktoś użył, aby uzasadnić sytuację, w której jest. Byle jakie zarobki, bo taka jest rzeczywistość. Byle jakie standardy życiowe, bo taka jest rzeczywistość. Byle jakie życie, bo taka jest rzeczywistość. Podstawa tego uzasadnienia najczęściej jest taka, że bo wiele osób tego doświadcza, bo dookoła większość ludzi tak ma, bo taka jest średnia statystyczna. I tak po prostu jest i koniec. Innymi słowy, ciesz się z tego, co masz. Tak musi być. Większość tego doświadcza, a ci, którzy mówią, że może być inaczej, są oderwani od rzeczywistości. I przyznaję się bez bicia, że ja też kiedyś tej całej rzeczywistości się trzymałam. To znaczy, że uważałam, że moje życie takie jest i już. I że lepsze opcje życiowe są nie dla mnie. Trzymałam się tego do dnia, w którym stwierdziłam, że coś z tym konceptem jest nie tak.
Było nie tak, ponieważ nie da się jednocześnie twierdzić, że chce się czegoś lepszego i jednocześnie twierdzić, że na to lepsze nie ma się szans. Było nie tak, bo wybierając obecną rzeczywistość, przekreśla się, powtórzę jeszcze raz, przekreśla się rzeczywistość lepszą. I gdy to do mnie dotarło i zaczęłam sobie na części pierwsze rozkładać, jak ten koncept na mnie wpływa i na moje życie, to złapałam się za głowę. No bo zobacz, tkwiąc w obecnej rzeczywistości, w tamtej, którą miałam wtedy, i wierząc w to, że ona już taka jest, ja nie walczyłam o rzeczywistość lepszą, bo ona nie mieściła mi się w głowie. A skoro nie mieściła mi się w głowie, to nie wierzyłam w to, że może być lepiej, więc się nie angażowałam w działania i nic w moim życiu się nie zmieniało. Powiem więcej. Myślę, że po cichu hejtowałam tych, którzy mieli lepiej, bo ja nie wiedziałam, jakim cudem im się udało, że ich życie jest fajniejsze. Przyznam, że to był totalny bałagan w mojej głowie, prawda? Przy tym całym rozkładaniu mojego myślenia i wierzenia na części pierwsze uderzyła mnie jedna rzecz, że za tym, jaka jest rzeczywistość, stoimy my i nasze wybory, a nie odgórna decyzja. I że jeśli nie wierzę w to, że może być lepiej, że mogę dobrze zarabiać, to niestety na rzeczywistość, którą mam, jestem skazana. Uff, paskudne, co? Co więc z tym zrobiłam, zapytasz? Po pierwsze, zaczęłam inaczej patrzeć na rzeczywistość moją i rzeczywistość ludzi, którzy mają lepiej. I w momencie, w którym dotarło do mnie, że ta rzeczywistość to tak naprawdę jest tylko efekt moich wyborów, zaczęłam myśleć, zaczęłam kombinować, jak zacząć podejmować lepsze decyzje. Numer 2. Rozpisałam sobie na kartce nową rzeczywistość, czyli jak chcę, aby moje realia wyglądały. I tu oczywiście popełniłam błąd, bo podzieliłam się swoją wizją z moimi bliskimi. I w odpowiedzi usłyszałam: córcia, co ty wymyślasz? Gdzie ty i takie życie? Ale wytłumaczyłam sobie wtedy, że wizja moich bliskich to są ich strachy i ich limity. I ja wcale nie muszę tego słuchać, ani się do tego naginać.
Numer 3. Zaczęłam praktykować bycie ślepą i głuchą na wszystkich dookoła. Na tych wszystkich nie da się. A co, źle ci? Za wysoko mierzysz. Ja wiedziałam już, że nie chcę być taka jak ci ludzie, więc po prostu nie mogę ich dalej słuchać. Numer 4. Zaczęłam praktykować lepszą rzeczywistość, ucząc mój umysł nowej definicji jakości i sukcesu. Czyli zaczęłam wychodzić w ładne i drogie miejsca, wsiadać do fajnych samochodów, obserwować ludzi, których rzeczywistość była inna, lepsza, taka, jak ja chciałam mieć. I te mini doświadczenia jakości sprawiły, że ja już nie chciałam więcej byle jakości w swoim życiu i dawało mi to mega kopa napędowego do tego, aby tą nową rzeczywistość tworzyć, aby nie zostawać w tym, jak jest. Numer 5. Krok po kroku przesuwałam swoje limity, aż dzięki Bogu, a właściwie dzięki swojej pracy, oderwana od rzeczywistości się stałam. I opowiadam Ci dzisiaj o tym, aby przypomnieć, że jeśli będziesz patrzeć na większość ludzi, będziesz mieć to, co ma większość. Że jeśli będziesz powtarzać, bo tak już jest, będziesz mieć jeszcze więcej tego, jak jest. Bo jeśli pogodzisz się z obecną rzeczywistością, to oderwanie od niej będzie dla ciebie nieosiągalne. Dlatego namawiam cię, zacznij od dzisiaj być oderwana od tego, jak jest i szukać opcji. Nie ma znaczenia, jaka jest średnia krajowa, ty możesz mieć wyższą. Nie ma znaczenia, że nikt w twojej rodzinie nie był zamożny, że nie inwestował. Ty możesz być pierwsza. Ty możesz przetrzeć szlaki. Masz więc wybór. Albo nagiąć się i pozostać w rzeczywistości, którą ma większość i która jest pełna limitów, albo oderwać się od niej i mieć w życiu więcej wygody. Co więc wybierzesz? Hejterce bardzo dziękuję za piękną inspirację i za pokazanie mi, że warto jest być oderwaną od rzeczywistości, że ta decyzja po prostu mi się opłaciła. Dziękuję Ci bardzo za odsłuchanie tego odcinka i jak zawsze proszę, zasubskrybuj, przekaż dalej, pomóż mi pokazać innym kobietom, że można zmienić swój sposób myślenia i można zacząć zarabiać więcej.